Kurs Cudów. Rozdział osiemnasty. Przemijanie snu. Część czwarta. Odrobina chęci. Święta chwila jest wynikiem Twej determinacji, aby być świętym. Jest odpowiedzią. Pragnienie jej i chęć pozwolenia, by przyszła, poprzedzają jej przyjście. Przygotowujesz na nią swój umysł tylko do tego stopnia, że rozpoznajesz, iż pragniesz jej ponad wszystko. Nie musisz czynić nic więcej. Zaiste, musisz pojąć, że nie możesz więcej uczynić. Nie staraj się dać Duchowi Świętemu czegoś, o co On nie prosi, bo dodasz do niego ego i pomylisz jedno z drugim. On prosi tylko o niewiele. To On dodaje wielkość i potęgę. Łączy się z tobą, aby świętą chwilę uczynić daleko większą, niż możesz zrozumieć. Właśnie twe uświadomienie sobie, że musisz uczynić tak niewiele, pozwala mu ofiarować tak dużo. Nie ufaj swym dobrym zamiarom, one nie wystarczą. Ufaj jednak całkowicie swej chęci, cokolwiek innego by się pojawiło. Koncentruj się tylko na niej i nie przejmuj cieniami, które ją otaczają. Z tego powodu przyszedłeś. Gdybyś mógł przyjść bez nich, nie potrzebowałbyś świętej chwili. Nie przychodź do niej z arogancją, zakładając, że musisz osiągnąć stan, który jej przyjście niesie ze sobą. Cud świętej chwili tkwi w twojej chęci pozwolenia jej na bycie tym, czym jest. A w twej chęci tego tkwi również twoja akceptacja siebie samego takim, jakim miałeś być. Pokora nigdy nie poprosi, abyś zadowolił się małością. Wymaga ona jednak, byś nie zadowalał się niczym mniejszym niż wielkością, która od ciebie nie pochodzi. Trudności, jakie masz ze świętą chwilą, powstają z twego upartego przekonania, że nie jesteś jej godzien. A czymże to jest, jeżeli nie determinacją, aby być takim, jakim sam siebie wytworzyłeś? Bóg nie stworzył swego przybytku niegodnym siebie. Jeżeli zaś wierzysz, że On nie może zawitać tam, gdzie jest Jego wolą, aby być, to musisz stawać na przeszkodzie Jego woli. Nie potrzeba, by siła chęci pochodziła od ciebie, lecz jedynie z Jego woli. Święta chwila nie pochodzi jedynie z twej odrobiny chęci. Jest zawsze rezultatem twej niewielkiej chęci połączonej z nieograniczoną mocą woli Boga.
Myliłeś się, myśląc, że trzeba się na niego przygotować. Nie można czynić aroganckich przygotowań na świętość i nie wierzyć, że to od ciebie zależy ustanowienie warunków pokoju. To Bóg je ustanowił. Nie czekają na twoją chęć, by być tym, czym są. Twoja chęć potrzebna jest jedynie po to, by umożliwić nauczenie cię tego, czym są. Jeżeli utrzymujesz, że nie jesteś godzien się tego nauczyć, to stoisz na przeszkodzie tej lekcji, wierząc, iż musisz uczynić ucznia innym. Nie ty wytworzyłeś ucznia, ani nie możesz uczynić go innym. Czy chciałbyś wpierw sam wytworzyć cud, a następnie oczekiwać, że jakiś zostanie wytworzony dla ciebie? Zwyczajnie zadajesz pytanie. Odpowiedź jest dana. Nie staraj się odpowiedzieć, lecz po prostu otrzymaj odpowiedź taką, jaką jest dana. Przyszykowując się do świętej chwili, nie staraj się uczynić siebie świętym, aby być gotowym na jej otrzymanie. Jest to jedynie mylenie swej roli z rolą Boga. Pokuta nie może przyjść do tych, którzy myślą, że muszą wpierw odpokutować, ale tylko do tych, którzy nie ofiarowują jej niczego innego poza prostą chęcią utorowania jej drogi. Oczyszczenie pochodzi wyłącznie od Boga i dlatego jest dla ciebie. Zamiast starać się przygotować siebie na Niego, próbuj raczej myśleć następująco. Ja, który jestem gospodarzem Boga, jestem Go godzien. Ten, który ustanowił swój przybytek we mnie, stworzył go takim, jakim chciał, aby był. Nie potrzeba, bym go dla niego przygotowywał, lecz jedynie bym nie przeszkadzał w jego planie przywrócenia mi mojej własnej świadomości, mej gotowości, która jest wieczna. Nie ma potrzeby, bym cokolwiek dodawał do jego planu. Aby go otrzymać, muszę jednak być chętny, by nie zastępować go moim własnym. I to wszystko. Dodaj coś więcej, a jedynie zabierzesz tę odrobinę, o którą jesteś proszony. Pamiętaj, że ty wytworzyłeś poczucie winy, a twym planem ucieczki przed nim było przyniesienie do niego pokuty i uczynienie zbawienia czymś, co napawa lękiem. I jedynie lęk będzie tym, co dodasz, jeżeli sam będziesz przygotowywał się na miłość. Przygotowanie na świętą chwilę należy do tego, który ją daje. Wyzwól się do niego, którego funkcją jest wyzwalanie. Nie obejmuj jego funkcji za niego. Daj mu tylko to, o co prosi, byś mógł się nauczyć, jak niewielka jest twoja rola, a jak wielka jego.
Właśnie to czyni świętą chwilę tak łatwą i tak naturalną. Ty ją utrudniasz, ponieważ nalegasz, że musisz uczynić coś więcej. Trudno ci przyjąć ideę, że potrzeba, abyś dał tak mało, by otrzymać tak wiele. Jest ci bardzo trudno zrozumieć, że nie jest osobistą zniewagą to, iż twój wkład i wkład Ducha Świętego są tak skrajnie nieproporcjonalne. Nadal jesteś przeświadczony, że twe zrozumienie stanowi potężny wkład w prawdę i czyni ją tym, czym ona jest. Podkreślaliśmy jednak, że nie musisz rozumieć niczego. Zbawienie jest łatwe właśnie dlatego, że nie prosi o nic, czego nie możesz dać teraz. Nie zapominaj, że to twoją decyzją było uniemożliwienie wszystkiego, co jest dla ciebie naturalne i łatwe. Jeżeli wierzysz, że święta chwila jest dla ciebie trudna, to dzieje się tak dlatego, że stałeś się arbitrem tego, co możliwe i pozostajesz niechętny, by zrobić miejsce dla tego, który wie. Na tym skupia się cała wiara w porządki trudności w cudach. Wszystko, co jest wolą Boga, jest nie tylko możliwe, ale już się stało. I dlatego przeszłość przeminęła. Nigdy w rzeczywistości się nie wydarzyła. Jedynie w twoim umyśle, który myślał, że się wydarzyła, potrzebne jest jej odczynienie.